Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Konrad Szymański. Witajcie w Piłkarskim Pokerze, programie, w którym sprawdzam wiedzę moich gości na temat futbolu. A dzisiaj odwiedziła mnie ekipa Footrolla, czyli Maciej dissblaster Krawczyk oraz Janek Rusinek. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Siemanko.
Janek, ja wiem, że ty królujesz w lidze włoskiej, tutaj oczywiście dissblaster Liga Hiszpańska. Poza tym, gdzie czujecie się najlepiej?
Ja w łóżku się czuję dobrze, jak śpię, jak idę spać, a Janek...
W domu, tak?
Ja chyba też w domu.
<laughs> Nie, ja powiem szczerze, ja liczę na wiedzę Janka rozległą, jednak on mówił, że w Premier League, że polska piłka, to, że to jest człowiek wielu talentów. Ja będę odpowiadał zagadkę tę niemerytoryczną.
Czyli typowy duet śmieszek i ogarniacz.
I poważny.
Tak.
Tak.
Panowie, na rozluźnienie może poleję z naszej karawki, co wy na to?
Ja nie, z
Nie mam
Na trzeźwo się nie da.
grzeczności, z grzeczności nie zaprzeczę.
wyjścia, nie mam wyjścia.
Na trzeźwo tego nie pociągniemy.
Jak, jak, jak to mówi pewien mem w internecie, tego się na trzeźwo nie da.
Poza tym już poziom stresu jest tak wysoki w tym momencie, że to musi.
Uczestnicy odpowiadają na dziesięć pytań A B C D losowanych spośród sześciu kategorii. Każda poprawna odpowiedź to dziesięć punktów na koncie. W razie problemów mogą skorzystać z opcji pół na pół, jednak wtedy za prawidłową odpowiedź otrzymują pięć punktów. Do zgarnięcia są również bonusy. Za pięć poprawnych odpowiedzi z rzędu oraz za bezbłędne rozwiązanie quizu. W tej części piłkarskiego pokera łącznie można zdobyć sto piętnaście punktów. Kto będzie pierwszy?
Czyń honory.
Dobra.
Pierwsza kategoria. Ligi europejskie.
Serie A, trzymaj kciuki.
Trzymamy, trzymamy. Żebym tylko się na Serie A nie wyłożył.
Ty, zestresowałem się w tym momencie.
Tak, jak już te
<laughs>
Teraz, teraz, teraz ty losuj pytanie, będzie na ciebie.
karty wyszły na stół. Proszę bardzo. Mhm. Sergio Aguero i Alan Shearer strzelili najwięcej hat-tricków w historii Premier League. Ile ich było? A osiem, B jedenaście, C czternaście, czy może D siedemnaście? Proszę.
Poczekaj, wymieńmy, wymieńmy sobie te mecze poszczególne. <laughs>
Czy no, najwięcej hat-tricków w historii Premier League, no to...
Żeby o ten jeden mecz się nie pomylić, nie? Gdzie akurat ten hat-trick był.
To właśnie, właśnie, żeby to mi nie uciekło.
Tak.
To... Czy ja się będę koncentrował? Nie, no tak.
Udawaj, że się koncentrujesz, ale kurczę, wiesz co, ciężkie.
Ale jak stoicie, mhm.
To trzeba bardziej na logikę rozkminić, wydaje mi się.
jak stoicie z Premier League?
No ja od czasu do czasu jeden mecz w tygodniu obejrzę.
Zastanawiam się pomiędzy jedenaście a czternaście, powiem szczerze.
To co, kamień, papier? Do, jed- do jednego.
Jedziemy. Twoje będzie czternaście.
Pamiętajcie, że macie pół na pół.
Raz, dwa, trzy.
Czyli
jedenaście.
jedenaście.
jedenaście. Czyli mam zaznaczyć odpowiedź B.
No na mnie.
jedenaście hat-tricków. Pierwsze dziesięć punktów ląduje na waszym koncie. Bardzo dobra odpowiedź.
Kurde, Janku, mamy taktykę.
Jest.
Piąteczka.
Brawo.
Brawo, gratuluję panowie. Żetony, dziesięć punktów na waszym koncie. Możecie sobie układać jak chcecie, podliczać, żeby pamiętać, ile macie punktów.
Gdzie to później wymieniamy na gotówkę?
E, tutaj za wyjściem.
Okej, spoko.
E, za ich plecami jest Robbie Fowler, dziewięć hat-tricków oraz Harry Kane. Pierwsze koty za płoty, dziesięć punktów na waszym koncie. Losujemy drugą kategorię. Kto teraz? Maciek.
Europejskie puchary, czyli zostajemy na kontynencie.
I takie pytanko, ile razy z rzędu Real Madryt w ostatnich latach zdobył Ligę Mistrzów? To są takie <laughs> też łatwiejsze nieco?
Panowie, panowie, wierzę, że, że stać was na troszkę więcej.
Nie no.
<laughs>
<clears throat> Dobra.
Janka stać. To teraz ty tutaj pytanie.
Teraz ja wylosuję takie pytanie.
A takie pytanie brzmi. Refren Ligi Mistrzów jest śpiewany w trzech językach. Angielskim, francuskim i A. Niemieckim, B. Hiszpańskim, C. Holenderskim, D. Włoskim.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent niemiecki.
Niemiecki, na, na, na bank niemiecki.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć.
Odpowie, odpowiedź A.
A to skąd to zwątpienie? Skąd to zwątpienie?
Nie, nie ma zwątpienia, bo tam jest wers Die Besten, czyli chyba, że po nie, to jest chyba z niemieckiego.
E, s, s,
Zaznaczam odpowiedź A, niemiecki. dziesięć punktów ponownie na waszym koncie. Świetna odpowiedź. Brawo, jest to oczywiście język niemiecki, czyli bez problemów sobie poradziliście z kolejnym pytaniem. Pamiętacie cały tekst tej przyśpiewki?
The Champions, The Champions.
The
I kaszanka.
Tak jest.
Champions, tak jak, jak Michał Pol, tak? Lubi sobie czasem podśpiewać.
Teraz ja stąd wezmę.
Mistrzostwa Świata i Europy. Proszę bardzo. Losujemy pytanie z kategorii Mistrzostwa Świata i Europy.
To teraz
Teraz ty losujesz pytanie.
Mhm. dziewiętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku zaktualizowano ranking FIFA. Kto był na pierwszym miejscu w tym zestawieniu? A. Belgia, B. Anglia, C. Francja, D. Brazylia.
Holender.
Coś wam świta? Czy sprawdzaliście ostatni ranking, czy raczej nie, nie śledzicie na bieżąco?
Nie. Nie sprawdzałem.
Wiem tylko, że Polska dwadzieścia, dwudzieste drugie miejsce chyba, tak.
Przeczytałem tyle o Polsce. dwudzieste drugie miejsce, tak jest.
Mhm.
A kto był na pierwszym? Wiem, że przez bardzo długi czas była Belgia.
Belgia. Ale patrz, Brazylia dopiero co wygrała Copa America.
Ale chyba już po Copa America było jedno zestawienie.
Ale też mało co meczów to tam grali. Tam, nie, bo oni zremisowali chyba z Kolumbią teraz. Anglicy swoje tam wygrywali. Ale Anglia nie, nie. Anglia mi się w ogóle tutaj nie, nie kalkuluje.
Też mi się nie wydaje.
Mimo tego, że wygrali grupę w Lidze Narodów.
To jednak za cienkie bolki.
Nie, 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 nie cienkie bolki. <laughs> Główni faworyci do wygrania Euro dwa tysiące dwadzieścia.
Tak, nie no, personalnie to oni
Jak zawsze.
Nie, teraz, teraz wiesz, pierwszy raz w życiu to,
zawsze są mocni.
Teraz już naprawdę.
to powiedziałem. Francja też się parę razy wyłożyła w tych właśnie w Ligach Narodów. Kurczę.
Właśnie nie wiem, czy Belgia się wyłożyła, czy nie, ale nie wiem, czy bym zmieniał. Ja bym chyba zostawił tę Belgię, bo jeżeli nie jesteśmy pewni, że była zmiana, nie wiem, jakim...
Też, to, też, też mnie to Copa America jakoś tak, wiesz, trzyma z drugiej strony, że no jednak
I to jest słuszny argument. Ja też między tymi dwoma.
Czyli raczej Belgia bądź e, Brazylia.
Brazylia. Mamy tego dealera jeszcze, ale to
A pytanie, jeżeli użyjemy dealera, to liczy nam się to do striku? Że jeżeli odpowiemy na
E, nie, bonus jest aplikowalny tylko jeśli nie użyjecie pół na pół.
za pełny. To ja bym chyba zaryzykował teraz tak.
Belgię? Też się właśnie skłaniam ku tej Belgii.
Dobra, to zróbmy Belgię.
Czyli mam zaznaczyć odpowiedź A, Belgia.
Mhm.
Zaznaczamy A. dziewiętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku na pierwszym miejscu w rankingu FIFA uplasowano reprezentację Belgii. dziesięć punktów. Pięknie, panowie. Na drugim miejscu Francja, na trzecim Brazylia i na czwartym Anglia.
Co tu się dzieje? Francja, proszę.
dziesięć punktów. Panowie, jeszcze dwa pytania, odpowiecie poprawnie i macie szansę na bonus pięciu punktów. Następna kategoria. Reprezentację Polski.
Wuja. Janku.
No to teraz ja. No to ze środka weźmy.
Pytanie z kategorii reprezentacje Polski. W którym roku został założony Polski Związek Piłki Nożnej? A. tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, B. tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim, C. tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, czy może D. tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym.
Ale, a wiesz, że to pytanie jest najprostsze z tych wszystkich, co dostaliśmy?
Znasz odpowiedź?
No jasne, a wiesz dlaczego?
Nie.
Ponieważ w tym roku obchodzimy stulecie P Z P N-u, dlatego powstały takie bajeranckie koszulki biało-czerwone.
Kurde, rację ma facet. To jednak jest łeb.
Odpowiedź, odpowiedź A.
Czyli ja zaznaczymy A. Bardzo dobra odpowiedź. Widzisz, to było pytanko typowo na przekminienie, ale na początku widzę, takie było lekkie załamanie.
Szacuneczek, szacuneczek. Nie, ja to w ogóle na początku kompletnie ten, a rzeczywiście z tymi koszulkami.
Ale, ale wszędzie widzisz na, nawet, że sto lat P Z P N, wszędzie, wszędzie.
Tak, jak powiedziałeś, jak ty, teraz jak powiedziałeś, to tak.
Tak, to jest, jest takie oczywiste. Założono w dniach dwudziestego do dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Warszawie. W tysiąc dziewięćset...
A później, a później zagraliśmy pierwszy mecz z Węgrami w tysiąc dziewięćset dwudziestym.
Zgadza się. dziesięć punktów, żeby było.
I, Janku, nie chcę presji narzucać. Jak odpowiemy, mamy teraz bonus.
Tak jest. Piąte pytanie przed Wami i szansa na bonus.
Dobra, no to...
Pytanie
Oj, oj.
Reszta się...
z reszty świata.
Oj, oj. <laughs> Jak tam w lidze chińskiej się czujesz?
E, losujemy pytanie z reszty świata. Mhm. Super Clasico to derby rozgrywane pomiędzy A. Lazio i Roma, B. Juventus i Torino, C. Flamengo i Vasco da Gama, D. River Plate i Boca Juniors. Super Clasico.
Czy to jest któraś z tych włoskich, kojarzysz?
Nie, bo tu, tu masz derby della Capitale, derby della Mole, czyli odpowiedź D.
Jak dla mnie dokładnie.
To nawet, nawet się nie zastanawiamy.
Odpowiedź D, a, dokładnie.
Jesteście pewni.
Jedziemy z tym.
Tak, jedziemy.
Zdziwię się.
Odpowiedź D, poprawna. Pierwszy mecz rozegrano w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Do tej pory rozegrali trzysta siedemdziesiąt dwa spotkania, sto trzydzieści cztery zwycięstwa Boca, sto dwadzieścia trzy dla River i sto piętnaście remisów.
Ale powiem ci, piłkarze nawet jak się po latach spotykają w tym samym klubie, jeżeli grał w Boca i w River, to mogą się śmiać absolutnie ze wszystkiego, ale nigdy w życiu nie żartują z tematu właśnie Świętej Wojny w Buenos Aires. Że to jest taki temat tabu, nie, nie, nie robi się sobie z tego żartu nikt.
Panowie, dziesięć punktów za poprawną odpowiedź oraz pięć punktów bonusu za pięć poprawnych odpowiedzi z rzędu również ląduje na waszym koncie. Idziecie bardzo ładnie. Przed wami szóste już pytanie.
To teraz...
Czyli kategoria będzie oczywista, ale musimy i tak
No teraz ty.
O, dobrze, że to na koniec chyba padło, wiesz?
sprawdzić.
Tak, tak.
Tak jest. Ekstraklasa. Jak z naszą piłeczką się czujecie?
Ja się czuję fatalnie.
Oglądacie?
Swego czasu oglądałem nagminnie, jak jeszcze, jak jeszcze to się dało oglądać w jakiś sposób.
W takim razie przekonajmy się, jaki jest poziom wiedzy waszej na temat Ekstraklasy dziś. Bracia Paixão i Mirosław Radowicz to trzech obcokrajowców z największą liczbą goli w Ekstraklasie. Kto jest na czwartym miejscu? A. Kasper Hamalainen, B. Igor Angulo, C. Semir Stilic, D. Edi Andradina.
No cóż.
Ale ja bym szczerze się nad tym Eddie Andradiną mocno zastanowił. On długo grał, długo grał.
Mówisz? Bo nie, bo Hamalainen mi tutaj odpada, bo Hamalainen to jednak pomocnik. Okej, w Lechu strzelał dużo, ale w Legii miał zastój i strzelał tylko, wiesz, tak...
Tak. Stilić podobny, co nie jest napadzior typowy.
Ale on też w Lechu tych bramek nastrzelał.
Igor Angulo to chyba...
Za krótko gra. Za krótko gra, czyli...
No właśnie. Nie, wiesz co, moim zdaniem
Też mi się wydaje, że Andradina może być.
Pamiętajcie, że możecie skorzystać z pół na pół.
a jedziemy jak przecinaki na razie.
Nie, Andradina.
Czyli mam zaznaczyć odpowiedź D.
Poprosimy.
Wspomnę tylko, że jest to stan na pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy, tego pierwszego września, na czwartym miejscu był Kasper Hamalainen.
Uuu, to nie, nie postawił.
pięćdziesiąt cztery trafienia. Eddie Andradina, którego skaza-, skazaliście, czterdzieści pięć bramek, a Angulo czterdzieści osiem, Stilić trzydzieści dziewięć.
Czyli Angulo ma, Angulo ma więcej.
Ile on w ogóle nastrzelał? Też z drugiej strony, ale wiesz... Też...
To Eddie mnie zawiódł. Tyle lat grał w tej ekstraklasie, tylko tyle bramek.
No niestety Eddie wam nie
Dobrze, że go nie zneutralizowali.
<laughs> zneutralizowano.
Zneutralizował to teraz naszą serię.
<laughs> Was trochę, wasze punkty, wasze...
My, my zneutralizowaliśmy to.
Tak. Ale panowie, nie jest źle. Cztery pytania do końca, cztery kategorie.
Cztery pytania.
Losujemy pierwszą z nich. Europejskie puchary.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, czyli...
By, byle, byle nie ekstraklasa. Wszystko, co wyciągnie i nie będzie ekstraklasą, uznaję, że jest dobre. Poproszę tę kartę.
Mhm. Który klub jako ostatni wygrał Puchar Zdobywców Pucharów? A. Rangers, B. F C Barcelona, C. Lazio, D. P S G.
A nie, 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 to odłóż, Lazio. Lazio.
Jak dobrze.
Jesteś pewny? Nie chcecie się...
To jest, to jest, nie, to jest jedyny klub z Rzymu, który zdobył jakikolwiek europejski puchar. I jako ostatni właśnie go zdobyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Świetna odpowiedź. dziesięć punktów na waszym koncie. Powiedziałeś, że który to był rok? dziewięćdziesiąty dziewiąty.
dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Tak jest. A wiesz, z kim grali wtedy? Real Mallorca.
Tak? To, to, to tego nie wiedziałem.
dziewiętnastego maja dwa jeden wygrali. Bramkę na wagę zwycięstwa zdobył Paweł Nedved.
Ale w tych, w tych turniejach to zdarzali się ciekawi zwycięzcy.
Mm.
Na przykład w siedemdziesiątym czwartym roku wygrała niemiecka Magdeburgia. Z Milanem grali w finale.
Kurczę, ty miałeś już dobrą rękę.
Jest tu jakaś taktyka też w dobieraniu tych kart?
Nie, na czuja.
Reprezentację Polski.
Ta karta niech będzie.
Mhm. Ilu selekcjonerów miała reprezentacja Polski w dwudziestym pierwszym wieku? A. siedmiu, B. dziewięciu, C. ośmiu, D. dziesięciu. Liczymy. <laughs>
Engel. Po Engelu był Boniek, czyli dwóch.
Od razu po Engelu był Boniek?
No tak, po, po blamażu w Korei wzięli Bońka, ale on był krótko.
Okej. Mhm.
Później za Bońka wszedł Janas. Po Janasie był Leo, czyli czterech. Później tymczasowy trener Majewski. Te dwa słynne spotkania, ten jeden na śniegu ze Słowacją.
O, już bym to, już bym o tym zapomniał, powiem szczerze.
No to może umknąć.
Szósty był Franc Smuda. Po Francu był
Nie Waldemar?
e, Fornalik, czyli siedem. Później Nawałka osiem i Brzęczek dziewięć. Odpowiedź B.
Definitywnie i ostatecznie odpowiedź B, dziewięciu trenerów.
Tak. Tak.
Pięknie to wyliczyliście, dziewięciu trenerów, wszystko się zgadza.
Kurde, ale znowu szacun, bo ja bym o Majewskim zapomniał.
dziesięć punktów na wasze konto.
Dobra. Twoje jedno skrajne nie poszło, ale nie wierzę w przypadek, że w tym samym miejscu może być to samo.
Mhm.
Ligi Europejskiej.
Ligi Europejskie.
Ja poproszę.
Mhm. W którym roku powstała Bundesliga? A. tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci, B. tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty, C. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy, czy może D. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi.
Masz jakiekolwiek pojęcie, czy nie?
Wiesz co, kiedyś czytałem o tym. Dziwne. To, to, nie, nie, bo to jest coś takiego, że są mistrzowie Niemiec sprzed czasów Bundesligi i po tym jak Bundesliga powstała, wiesz, jedna taka duża.
<laughs> Wracam znowu. Tak, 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 tak.
Dlatego na przykład, wiesz, nowej Bundesligi nie wygrało nigdy Schalke. Znaczy było mistrzem przez pięć minut, ale no wiadomo. Rzut wolny pewien.
Tylko nieśmiało przypomnę, że macie do wykorzystania pół na pół.
No właśnie się zastanawiam, czy nie dziabnąć go.
No to jest... Mówisz, i tak serii w sumie nie wy...
Nie mamy serii, a zostało mhm. jeszcze jedno, wiesz. No.
Ja na pewno bym odpalił trzydziesty trzeci i odpalam czterdziesty szósty na bank od razu, bo to wtedy czterdzieści sześć to jest ledwo co po wojnie.
Mhm. Tak, tak.
Przed wojną na bank nie, nie grali. Dobra, dealer.
Odrzucamy dwie błędne odpowiedzi. Pozostało nam tak: B tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty oraz D tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi.
D od razu.
D.
Mhm.
Zaznaczyć mam odpowiedź D tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok. Zgadza się, dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku rozgrywki zainaugurowano w sezonie sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery. Wcześniej mistrz był wyłaniany w rozgrywkach międzyregionalnych.
No to też mam ciekawostkę, w tym sezonie nie wystąpił Bayern Monachium w Bundeslidze. Wystąpili <laughs> rok później i od tamtego momentu są cały czas, bo do sezonu siedemnaście osiemnaście był H S V, co ten zegar bił cały czas, że w ogóle nie spadają z Bundesligi. To była jedyna drużyna, która się tym szczyciła.
Panowie, losujemy. <laughs> Tutaj, dobrze. Ekstraklasa jednak.
Nie. Dzięki, Maciek.
Widzę ten uśmiech na twarzy promienny. Proszę, losujemy pytanie z kategorii Ekstraklasa.
Dobra, to to.
Mhm. Ile klubów sięgało po Mistrzostwo Polski? A. piętnaście, B. trzynaście, C. siedemnaście, D. dwadzieścia.
Dobra, liczymy.
To, pozdrowienia.
Legia, Lech,
W tym czasie, gdy wyliczam, możesz mówić coś zabawnego. <laughs>
Piast, Piast Gliwice. Nie, bo mnie wytrąci z równowagi. Piast Gliwice to trzy, Wisła Kraków cztery, Śląsk Wrocław pięć, Zagłębie Lubin sześć. Czekaj. Kurwa, od początku. Piast, Legia, Lech, Śląsk, Wisła Kraków, Zagłębie Lubin to jest sześć. Widzew L K S siedem. Mówię Wisła Kraków, nie?
Mhm.
Czyli mamy osiem.
Ruch.
Ruch dziewięć. Górnik na, na bank to dziesięć. Szombierki Bytom jedenaście. Stal Mielec dwanaście. Hmm. Za mało tego.
Właśnie, mamy dwanaście na koncie, a tutaj najniższa odpowiedź to trzynaście.
Jest tak.
Lwów.
Mamy Lwów na pewno, bo we Lwowie też wygrywali na bank.
Aha, bo to jest okej.
Zaraz, zaraz jeszcze będziemy podliczać to od nowa. Nie, nie, czekaj, bo o, o kimś na bank zapomnieliśmy.
Na sto procent, no.
Hmm, wychodziłoby, że trzynaście.
W tym momencie, gdy chłopaki się zastanawiają, na spokojnie, wy pamiętajcie, że możecie podsyłać swoje pytania na maila, który widzicie teraz na ekranie. Pamiętajcie o tym, aby były to pytania A B C D i o tym, aby podać źródło pytania. Czekamy na wasze pytania, być może pojawi się w kolejnym odcinku Piłkarskiego Pokera, a my lecimy dalej.
Nie wiem, nie wiem.
To ja, Maćku, może ci doleję.
Wiesz co, poproszę. <laughs> Przed ostatnią rundą to się może przydać. Wiesz co, jest tyle tych drużyn, które już nie grają, że to się, to się nie uda wyliczyć.
Dobra.
Teraz by się przydało pół na pół, co? Ale w sumie dobrze nie
Nie.
A ze, Śląsk, ze Śląska może ktoś jeszcze wygrał, a tam dużo tych
spożytkowaliście.
Mogło być. G K S Katowice.
dobrych drużyn było.
Dobra, ja bym między piętnaście a siedemnaście się zastanawiał.
siedemnaście nie, to za dużo, za dużo.
Myślisz?
No, też te, te, tak czuję, że za dużo ich będzie. Kamień papier.
Między piętnaście a siedemnaście? Dobra.
Czyli
Czyli piętnaście.
zaznaczyć odpowiedź A piętnaście.
Tak.
Niestety, szkoda, że nie wygrał Maciej, ponieważ jest to siedemnaście klubów. Wszystkich nie mam tutaj niestety wymienionych. Rekordzistami pod tym względem Górnik Zabrze i Ruch Chorzów po czternaście, ale słusznie zauważyłeś tutaj czujnie, że Pogoń Lwów, również znajdujący się aktualnie poza granicami naszego kraju, czterokrotnie sięgała po Mistrzostwo Polski.
Nie, czy to w ogóle nie są pierwsi mistrzowie Polski w historii, ale ręki sobie nie dam obciąć.
Mhm. Macie szansę powiększyć swój dorobek punktowy w zadaniu Wytypuj skład.
Uczestnicy losują jedną spośród trzech kategorii. Następnie poznają mecz i drużyny, które wzięły w nim udział. Po wybraniu jednej z nich mają dwie minuty na wytypowanie jedenastki, która w tym spotkaniu wybiegła na boisko. Za każde poprawne nazwisko otrzymują dwa punkty, a za podanie całego składu dodatkowe trzy.
Wszystko jasne? Losujemy kategorię.
Pokażę, pokazujemy ile palców na dłoni, na trzy.
No.
Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Okej, nietypowy sposób. Europejskie puchary.
Chyba dobrze.
No.
Panowie, losujemy skład. Kto losuje?
To losujemy.
Okej. Skład z europejskich pucharów to finał Ligi Europy dwa tysiące siedemnaście. Pamiętacie, kto grał wtedy?
Sevilla grała z Liverpoolem.
Nie. Ajax z Manchesterem United.
A, a jak z Manchester United?
Dobra, to jedziemy.
Tak, jeszcze pod Mourinho. Jaka drużyna? Jaką wybieracie?
Manchester, Manchester.
Manchester, Manchester.
Manchester, dobrze. Czas, start.
W bramce Sergio Romero, obrona Valencia, Eric Bailly, Phil Jones,
Dobrze. Dobrze. Nie ma. Też nie ma.
Chris Smalling, Marcos Rojo,
Dobrze. Trzecie nazwisko. Nie ma.
Luke Shaw.
Też nie.
Walencja? A, był, przepraszam.
Był.
Valencia był, czekaj, Pogba na pewno grał,
Grał. Czwarte nazwisko.
Rooney,
Nie ma Rooneya.
Nie, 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 nie.
Na ławce.
Rashford,
Tak.
Martial?
Mm, też nie ma.
Mkhitaryan?
Tak jest.
Young?
Mm, nie ma Younga. czterdzieści pięć sekund za wami.
Kogo jeszcze nie mamy?
Środkowych obrońców nie mamy, nie mamy lewego obrońcy.
Nie, jednego środkowego mamy chyba.
Może ten, może Darmian?
Tak jest.
O kurczę.
O!
Znaczy czterech obrońców w sensie mamy.
Minuta minęła.
Jakiej jeszcze pozycji nie mamy?
Skrzydła.
Skrzydła. No to jeden Mkhitaryan był, a drugi, jak nie Ashley Young.
Nie Martial.
Zlatan miał kontuzję na pewno w tym finale. Lindelofa wtedy jeszcze nie było na obronie.
czterdzieści sekund pozostało.
Herrera był?
Herrera.
Dobrze.
Herrera był. Kurde.
Pół minuty pozostało.
Lingard. <laughs>
Nie. No pomyślcie, kto jeszcze grał za Mourinho?
Wtedy kto grał? Za Mourinho?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Panowie, nie odgadliście trzech zawodników. Na środku obrony Daley Blind. To jest jedno.
O mój Boże.
Eee, I dwóch zawodników eee, z Hiszpanii.
On, on tam grał. <clears throat> Dwóch Hiszpanów.
Ma- Mata.
Juan Mata.
Mata, dobrze.
Aj.
I taki pan z charakterystyczną kiedyś fryzurą.
Z charakterystyczną kiedyś fryzurą.
Wysoki.
Kurde.
Nazwisko Fellaini coś mówi?
A to nie z Hiszpanii, tylko z Belgii.
To nie jest Hiszpan.
No nie, ale mi już chodziło o następnego, że już nie jako Hiszpan, tylko po prostu inny.
A, przepraszam. Okej, okej, tak.
Fellaini, Matko Boska.
Ja już nie podawałem teraz narodowości, nie chodziło mi teraz o Hiszpana, po prostu Fellaini.
Fellaini, Fellaini, dobra, dobra.
Wręczę Wam trzy żetony o wartości łącznej szesnastu punktów. Podliczymy, ile tak. w takim razie komisyjnie, ile punktów jest. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć punktów. Bardzo ładnie myślę. Zadowoleni jesteście?
Ja jestem zadowolony, naprawdę.
Jest okej.
Dziękuję Wam za, za grę.
Dzięki. Super zabawa.
Świetna zabawa.
No i tak, su- super było.
Mam nadzieję, że się równie dobrze się bawiliście. Wy pamiętajcie, moi drodzy, o subskrypcji kanału, o zostawieniu łapy w górę. Dziękuję oczywiście Footrollowi. Wpadnijcie na ich stronę, na ich kanał. E, Twoją stronę też mieliście zareklamować, tak?
Calcio Merito, Liga Włoska.
Tak, wpadajcie też do Janka. Ja Wam dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku Piłkarskiego Pokera.